Zapraszamy do obejrzenia pierwszego materiału edukacyjnego, który powstał we współpracy z Poradnią Psychologiczno-Pedagogiczną w Ropczycach. W pierwszym odcinku skupiamy się na trudnym temacie przemocy rówieśniczej. Poradnictwo w formie filmów prowadzić będzie wykwalifikowana kadra z placówki. Materiały te stanowią odpowiedź na najczęściej zgłaszane problemy do poradni psychologiczno-pedagogicznej w Ropczycach.
Mówiąc o przemocy rówieśniczej, należy sobie zadać na początku pytanie, czym jest ta przemoc rówieśnicza. Zastanawiając się jakby nad tą przemocą, to należy wprowadzić takie pojęcie bullyingu. Bullying, mówiąc jakby po polsku, to jest nękanie, dręczenie. I ono ma jakby kilka takich cech charakterystycznych. Między innymi takie poczucie tej osoby, która doświadcza tej przemocy, poczucie takiej krzywdy. Czyli osoba, która doświadcza tej przemocy, czuje się pokrzywdzona, zraniona w jakiś sposób, nie tylko fizycznie, ale też może być taka krzywda emocjonalna. Druga rzecz, taka cecha, to jest taka nierównowaga sił. To może być taka faktyczna, realna nierównowaga sił, albo taka subiektywna, którą doświadcza, którą czuje ta osoba, która doświadcza tej przemocy. Czyli może mieć takie poczucie, że jest tutaj nierównowaga sił. Co tutaj mam na myśli? To może być taka nierównowaga, jeśli chodzi o liczebność, czyli kilka osób, powiedzmy, znęca się nad jedną osobą. To może być też taka przewaga fizyczna, psychiczna, emocjonalna, społeczna. Kolejną cechą jest taka intencjonalność, to znaczy sprawca tej przemocy robi to jakby umyślnie, ma taką intencję zaszkodzić tej osobie. I jeszcze taka jedna cecha to regularność, czyli powtarzalność. Tutaj mam na myśli taką sytuację, że Te, powiedzmy, akty, te czyny przemocy są regularne. Zdarzają się niejednokrotnie, tylko są powtarzane. Mówiąc o tej przemocy, tutaj też należy zastanowić się, jak ona powstaje. To nie jest tak, że ona powstaje od razu. To jest pewien proces. Tu takim, myślę, ciekawym przykładem może być porównanie tego bullyingu do pożaru lasu. Często to jest tak, że ten pożar lasu nie zdarza się od razu, tylko zaprusza się poprzez jakiś niedopałek, jakąś iskrę i z czasem po prostu ten pożar rośnie. I analogicznie do sytuacji przemocy, tego bullyingu, nie wystarczy jedna sytuacja czy jeden mały incydent, to muszą się jakby powtarzać pewne sytuacje, żeby to urosło. Idąc jakby dalej z tym przykładem, jakie wnioski z tego można wyciągnąć, to tak samo jak z tym lasem. Jeśli ten las już będzie się palił, to ciężko go będzie ugasić. I tak samo jest z tą przemocą. Jeśli my szybko zareagujemy, zdepczemy ten niedopałek, będziemy reagować na takie małe objawy tej przemocy, to jest większa szansa na to, że łatwiej będzie ją po prostu powstrzymać. Tutaj też należy zastanowić się nad tym, jakie jakby konsekwencje, jakie skutki przynosi taka przemoc rówieśnicza. Badania, które są prowadzone na całym świecie, również w Polsce już od wielu, wielu lat, dziesięcioleci, dobitnie pokazują bez żadnych wątpliwości, że to przynosi bardzo negatywne skutki dla zdrowia psychicznego i takiego codziennego funkcjonowania tej młodzieży. Zarówno dla tej osoby, która doświadcza tej przemocy, ale zarówno dla tych osób, które są wokół, to znaczy sprawcy przemocy czy świadków. Takimi najbardziej, myślę, wyraźnymi objawami, takimi konsekwencjami tej przemocy jest taki obszar funkcjonowania tego młodego człowieka. Zdrowie psychiczne, fizyczne. Takie osoby też często popadają w jakieś, nie wiem, różnego rodzaju depresje, stany lękowe. Też widać właśnie obniżony nastrój. Widzimy też jakieś objawy psychosomatyczne, bóle głowy, ból brzucha. Patrząc też na taki obszar, powiedzmy, funkcjonowania społecznego, widzimy, że taka osoba, która doświadcza tej przemocy, też gorzej sobie radzi i w relacjach, jest bardziej wycofana, lękliwa, ma problemy z zaufaniem, problemy z samooceną, poczuciem własnej wartości. Widzimy też na przykład problemy z odżywianiem, może być niechęć do jakiejś w ogóle aktywności jakiejkolwiek, chodzenia do szkoły, wagarowanie, opuszczanie się w ogóle w nauce. Widzimy taki szereg konsekwencji. I co więcej, to też nie jest tak, że takie dziecko, które doświadcza przemocy w tej szkole, później idąc dalej, wychodząc z tej szkoły, to zostawia. Ono, kończąc szkołę, idąc dalej, prawda, bierze to ze sobą, te doświadczenia. Czyli mówiąc też tak krótko, przynosi, jakby idzie z tymi doświadczeniami jakby w dorosłość, wchodzi w dorosłość. To nie jest tak, że W szkole to zostawia i koniec. Więc możemy tutaj mówić o też pewnego rodzaju jakiejś takiej traumie czasami takiego dziecka i pewnego rodzaju takim kryzysie, którego doświadcza i to z nim zostaje do końca życia. Też odwołując się do badań naukowych, które jakby zajmują się tym tematem przemocy rówieśniczej, zarówno w Polsce, ale też na świecie, mamy takie wnioski, że ta przemoc rówieśnicza w Polsce jest rozwinięta, że tak powiem, na takim przeciętnym poziomie, ani bardzo wysokim, ani bardzo niskim. Natomiast jeśli chodzi o taką trochę inną część tej przemocy rówieśniczej, którą też badano, czyli takie relacje rówieśnicze, takie pozytywne relacje rówieśnicze, tutaj sprawdzali taką ocenę uczniów i tutaj wyniki są słabsze. Co to znaczy? Uczniowie oceniali, że te relacje rówieśnicze, które mają w szkole, nie są zbyt dobre. Nie ma poczucia wspólnoty, nie ma takiego zaangażowania w sprawy szkoły. I to jest taki obszar, który należy gdzieś tam wspierać u tych młodych ludzi, żeby budować w nich takie poczucie przynależności, chęci do budowania, współpracy i działania. Myślę sobie tutaj, można się teraz nad tym zastanowić, ok, to co robić, żeby budować, żeby w takiej sytuacji, gdy już taka przemoc rówieśnicza nastąpi, co robić? Często się zdarza tak, że taka odpowiedzialność za tą sytuację, która się wydarzyła, jest trochę przerzucana między rodzicami a nauczycielami w szkole. Rodzic potrafi powiedzieć na przykład, skoro to się wydarzyło w szkole, to niech szkoła się tym zajmie. U mnie w domu jest dziecko grzeczne. Z drugiej strony szkoła czasami może tak zareagować, mówiąc, że to jest problem wychowawczy, więc rodzic musi w domu tutaj zadziałać. No takie podejście donikąd nie prowadzi. Jedyną taką szansą, żeby tutaj coś zbudować i jakoś coś wypracować, no to jest granie do wspólnej bramki, czyli współdziałanie zarówno rodziców, jak i tej instytucji szkoły. Tutaj należy wspólnie usiąść do rozmowy i jakoś zadziałać. Pokrótce teraz opowiem o tym, co można zrobić w sytuacjach, gdy dziecko jest sprawcą przemocy, jest ofiarą takiej przemocy, czy która doświadcza tej przemocy, ale też w sytuacji, gdy jest takim świadkiem. Teraz skupimy się chwilkę na tym, co może zrobić przede wszystkim rodzic, ale z taką współpracą ze szkołą w sytuacji, gdy jego dziecko doświadcza tej przemocy.
Często jest tak, że rodzice trochę mówią, że nic się nie dzieje, trochę bagatelizują sytuację. Tutaj chciałem uczulić wszystkich rodziców na to, żeby reagowali w każdej sytuacji. Lepiej się przyjrzeć sytuacji, niż później obudzić się i zauważyć, że jest za późno, gdzie trochę już ta przemoc, ta sytuacja za bardzo urosła. Więc tutaj musi nastąpić coś takiego, że musi być spotkanie w szkole z rodzicami i nauczycielami, prawda, którzy gdzieś tam pracują z tym dzieckiem, z wychowawcą czy pedagogiem. Przede wszystkim należy sobie jakby omówić całą sytuację, czyli co zaszło, ustalić fakty. Natomiast to powinno być tylko początkiem do takiej dalszej rozmowy i to, na czym się należy skupić przede wszystkim, to co potem, czyli trochę rozmowa o przyszłości, czyli co my możemy zrobić później, zarówno jako szkoła i my jako rodzice, żeby tutaj coś zadziałać. Czyli powiedzmy szkoła, jak będzie monitorowała tą sytuację, jak będzie wspierać tego ucznia. Z drugiej strony rodzic też, co on zrobi, prawda, w tej sytuacji. Czasami też jest tak, że ta jedna rozmowa jest i koniec, prawda? Natomiast tutaj też myślę, należy potraktować taką rozmowę jako początek do tego, żeby sytuację monitorować i coś później sprawdzać, czy nie wiem, to, co wprowadzamy, te nasze działania, mają jakieś efekty pozytywne. Jeśli nie, coś nie działa, to skorygować i zrobić coś inaczej. Często dziecko, które doświadcza przemocy, ma obniżone poczucie własnej wartości, czyli czuje się źle z samym sobą, myśli na swój temat bardzo negatywnie. I oczywiście tutaj rolą rodzica jest wspierać takie dziecko. To, co jest takie niepokojące, to, że rodzic wyręcza to dziecko. Czyli w sytuacji, gdy dziecko z czymś sobie nie radzi, ma sytuację jakąś trudną, prawda, ktoś mu dokucza, to często rodzic go wyręcza. Natomiast tutaj chciałbym uczulić na taką sytuację, żeby też ocenić tą sytuację w taki sposób, żeby ocenić kompetencje tego swojego dziecka i sprawdzić, na ile on sobie w tej sytuacji może sam poradzić. I dopiero w sytuacji, gdy faktycznie może to przekracza jego kompetencje, to nawet nie wyręczyć, ale go wesprzeć w tym. Tutaj bardzo chciałbym na to uczulić, żeby dziecka nie wyręczać, bardziej go wesprzeć. Na tym nam zależy. Bo proszę też zauważyć, co się dzieje z takim dzieckiem, które jest wyręczane. Tutaj możemy też trochę mówić o takim modelu wychowania nadopiekuńczym. To znaczy, jeśli dziecko jest nadmiernie chronione, rodzic go wszystkim wyręcza, to dziecko uczy się w konsekwencji takiej bezradności. Nie wierzy w siebie, ma poczucie takich niskich kompetencji. Więc żeby tutaj w dziecku budować takie pozytywne kompetencje, zaradności, takiego poczucia kompetencji, że dziecko da sobie radę, to należy wspierać, nie wyręczać.
Kolejna sytuacja to jest taka, gdy rodzic doświadcza, że to jego dziecko okazuje się sprawcą tej przemocy. To też jest sytuacja trudna, bo często rodzicowi to się kłóci z takim obrazem jego dziecka. Nie podejrzewałby, że jego dziecko byłoby do tego zdolne, mogłoby kogoś uderzyć czy komuś dokuczać. Często rodzic zauważa, że w domu dziecko jest grzeczne. Natomiast słyszy na przykład ze szkoły, że tam coś się takiego dzieje, że dziecko grzeczne nie jest. I tak często jest właśnie, że dziecko inne zachowania będzie prezentowało w szkole, a inne w domu. Więc tutaj chciałbym też zaznaczyć, żeby z góry nie zakładać, że nasze dziecko by tego nie mogło zrobić. Każde dziecko jest do tego zdolne. To nie wynika z tego, że dziecko jest złe, czy jest gorzej wychowane. To często po prostu jest wynik pewnej presji grupy, tych takich procesów grupowych. I co w takiej sytuacji robić? Trochę analogicznie jak w poprzedniej sytuacji, o której mówiłem, tutaj też należy usiąść i zastanowić się wspólnie też ze szkołą, co zaszło, czyli ustalić fakty, porozmawiać o tym. Na pewno łatwiej się rozmawia z nauczycielami ze szkoły, gdy jest przyjemnie, fajnie, natomiast czasami są też trudne sytuacje i to jest taka sytuacja, no, gdzie po prostu też należy siąść i porozmawiać. Należy podkreślić taką bardzo ważną rzecz. Zarówno rodzice, jak i szkoła powinni zająć jedno stanowisko. I dziecko powinno dostać komunikat bardzo jasny i bardzo wyraźny, bardzo stanowczy, który mówi, że nie ma przyzwolenia, nie ma akceptacji na takie zachowanie. Mówię bardzo wyraźny i bardzo spójny komunikat, bo może być tak, że na takim spotkaniu faktycznie rodzice i nauczyciele gdzieś to powiedzą, natomiast dziecko później wraca do domu z takim rodzicem i może od rodzica usłyszeć, nic się nie stało, zareagowałeś emocjonalnie, albo musisz się bronić, prawda? Więc tutaj już jest ta sprzeczność komunikatu. Dlatego tutaj to podkreślam bardzo wyraźnie, musi być bardzo stanowczy i jasny komunikat i spójny, zarówno szkoły, jak i domu. Oczywiście przy takiej pełnej akceptacji i wsparciu tego dziecka, prawda? Ten komunikat powinien być wyrażony. Obok takiego wyraźnego komunikatu, czyli takiego postawienia granicy, że na to nie ma przyzwolenia, nie akceptujemy takiego zachowania, to jest złe, nie wolno okazywać braku szacunku i w ten sposób poniżać kogoś. Powinna być też taka przestrzeń do tego, żeby ten młody człowiek miał możliwość przeprosić, zrehabilitować się. Tutaj proszę też unikać takiej sytuacji, żeby na dziecko krzyczeć, żeby też zareagować emocjonalnie. Karanie nie będzie pomocne. Tutaj też właśnie dziecko powinno dać taki komunikat: nie, nie akceptujemy, Przyznaj się do odpowiedzialności i wspólnie pomożemy Ci przez to przejść. Jakby to warto, żeby dziecko usłyszało i to na pewno będzie bardziej skuteczne niż tylko ukaranie tego młodego człowieka.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Badacze, którzy zajmują się przemocą rówieśniczą, jakby zgodnie też zauważają, że jeśli taka przemoc się dzieje w klasie, to ona dotyczy wszystkich. Zarówno sprawców, tych, którzy doświadczają, ale również świadków. I tutaj na świadkach chciałbym się teraz skupić, bo ten świadek, który obserwuje taką przemoc, też w nim się dzieją pewne rzeczy, doświadcza różnych emocji, coś się z nim dzieje i w konsekwencji może jakoś zareagować, może podjąć jakieś działania. Tutaj można wyróżnić jakby takie cztery role takiego świadka. Pierwsza rola to jest taki świadek, który jest aktywny, wspierający. W takim sensie on wspiera tego sprawcę. On raczej nie będzie inicjatorem, nie będzie specjalnie sam prowokował, natomiast on przyłączy się do tego, który tą przemoc stosuje. Kolejną rolą takiego świadka jest taki wzmacniacz. To jest taka osoba, która wzmacnia zachowania agresywne, to znaczy może nie będzie aktywnie uczestniczył w krzywdzeniu, natomiast będzie dawało takie przyzwolenie, nie wiem, czy śmiejąc się, prawda, z tej sytuacji, gdy ktoś cierpi, czy bijąc brawo, czy w jakiś inny sposób będzie aprobowała tą sytuację. Kolejną rolą takiego świadka jest taki bierny obserwator, czyli to jest osoba, która ani nie angażuje się w sprawy, żeby kogoś krzywdzić, ale też nie wspiera tego, który cierpi. I ostatni świadek to jest taki świadek aktywny, który działa. To jest taki świadek, który wspiera osobę, która doświadcza tej przemocy. Mogą być tutaj różne takie działania tego świadka, które mogą pomóc. No przede wszystkim to jest taka może konfrontacja, czyli ktoś, kto stanie w obronie tego, który cierpi. To myślę jest najtrudniejsza taka reakcja, chyba najbardziej pożądana też. Natomiast można też wspierać taką osobę w inny sposób, na przykład poprzez podejście do tej osoby, która doświadcza tej przemocy i po prostu z nią porozmawiać, okazać mu takie wsparcie. Takie pozytywne aktywizowanie świadków Też jak dowodzą badania, jest jednym z najskuteczniejszych metod do tego, żeby działać przeciw przemocy rówieśniczej. Dlatego tutaj będzie bardzo istotne to, żeby angażować tych świadków w taki pozytywny sposób. I mówiąc o tym, możemy się wspólnie zastanowić, jakie kompetencje i co dziecko takie powinno usłyszeć, żeby takie kompetencje, powiedzmy, prospołeczne sobie wyrobić. Tutaj chodzi o to, żeby to dziecko usłyszało taki komunikat, przede wszystkim w domu, żeby taki komunikat był do niego jakby powtarzany, żeby to było coś normalnego. Taki komunikat powinien brzmieć, że dobrze jest pomagać. Dobrze jest pomagać, ponieważ to może budować poczucie własnej wartości. Dzięki pomaganiu można jakieś przyjaźnie zawrzeć. Więc dziecko powinno słyszeć taki komunikat w domu: pomaganie jest potrzebne, jest ważne i warto to robić. Żeby też dziecko nie było takiego, nauczone takiego czegoś, że jest obserwatorem, że jeśli widzi jakąś sytuację, gdy dzieje się coś złego, jakaś krzywda komuś innemu, to nie będzie dawało na to przyzwolenia, tylko jakoś zareaguje. Skoro dziecko czuje się częścią jakiejś społeczności, przynależy do tej grupy, że miało poczucie, że nie będzie na to patrzeć obojętnie. Kolejną taką rzeczą, którą warto dziecko uczyć, jest takie zaangażowanie społeczne. Czyli warto, żeby dziecko poza jakimiś lekcjami miało zajęcia pozalekcyjne, czy to jakieś artystyczne, czy sportowe, czy jakieś o charakterze wolontarystycznym, żeby miało możliwość doświadczać takiej współpracy z różnymi grupami społecznymi. To uczy dziecko różnych takich kompetencji społecznych, które są jakby szalenie istotne w takim pojęciu budowania pozytywnych relacji z innymi. Kolejną kompetencją jest taka kompetencja słuchania. Dobrze, żeby dziecko było nauczone słuchać tego drugiego człowieka. Żeby nie miało takiego czegoś, że żeby tylko czekało w rozmowie z drugim człowiekiem, żeby tylko swoje trzy grosze wtrącić. Taka uważność na drugiego człowieka, takie żywe zainteresowanie tym drugim człowiekiem. Mówi się, że osoby, które dobrze słuchają, które są dobrymi słuchaczami, są też bardziej lubiane. I taka jeszcze jedna rzecz na koniec. Należy uświadomić, myślę też nauczyć tego młodego człowieka, że te relacje rówieśnicze, których jest, które buduje, to nie zawsze jest tak, że one są jakby bez konfliktów. Tam zawsze wszystko dzieje się dobrze. Należy uświadomić takiego młodego człowieka, że czasami jest lepiej, czasami gorzej, ale to, że jest gorzej, nie świadczy, że ta przyjaźń, znajomość musi się skończyć, prawda? To, że pokłócę się z kolegą, nie musi oznaczać od razu, że już jest koniec znajomości. Więc myślę, to też jest taka bardzo ważna kompetencja, którą warto dziecko uczyć, że ta relacja się buduje i też trzeba włożyć wysiłek, żeby one były.